Opowiem Ci teraz o potędze manipulacji firm windykacyjnych względem rzekomych dłużników. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego list z firmy windykacyjnej otrzymujesz pocztą zwykłą, wrzucony do skrzynki pocztowej jak normalny list, natomiast z sądu, od komornika z pocztą poleconym, czyli albo odbierasz bezpośrednio od listonosza, albo musisz z awizem pójść do y, najbliższego punktu pocztowego. A to dlatego, że te listy, one nie mają żadnej podstawy prawnej. One nie mają na celu y, udokumentować jakiegoś roszczenia. One mają na celu cię przestraszyć. Te listy, tak jak na przykład ten z Kruka, one są specjalnie oznaczone po to, żeby już w momencie, jak wyjmujesz go ze skrzynki, żebyś się przestraszył, żebyś zaczął myśleć, co zrobić, gdy otrzymam taki list. Żebyś zaczął się obawiać, że zobaczy ciebie sąsiad z tym listem i pomyśli, że jesteś dłużnikiem. A wiadomo, no, dłużnik w powszechnym obiegu to prawie złodziej. Ty masz już w tej chwili myśleć, jak się pozbyć tego problemu. A jaki jest najprostszy sposób, podpowiadany przez firmy windykacyjne? No zapłacić. Najlepiej zapłacić od razu według firm windykacyjnych, nie sprawdzając, czy są w ogóle jakiekolwiek ich podstawy ich roszczenia. Otóż powiem Ci, że nie ma ich. Zazwyczaj nie ma tych podstaw i zazwyczaj to jest zwykła manipulacja. Dlatego, gdy te firmy windykacyjne w końcu pójdą do sądu, a po drugiej stronie Ty dostaniesz ochronę prawną, na przykład od nas zanuluj dług, to te firmy windykacyjne w tym sądzie przegrywają. Gdyby były podstawy roszczenia, nie bałyby się, że z drugiej strony stają jeden, drugi czy trzech świetnych prawników. Sąd musiałby orzec na korzyść tego rzekomego wierzyciela. Okazuje się, że tego nie robi. Także nie bój się takich listów. Nie myśl o tym, żeby im zapłacić tylko dlatego, że do ciebie piszą, tylko udaj się do prawnika i poradź, co robić w tej sytuacji.